Ja ale oni się teamują na mnie. <laughs> Skurwysyny. I jestem kurwa w dupie. Aaaa! Ja się nie poddaję, ja się nie poddaję tak łatwo. Aaaa! Kurwa, mam nadzieję, że będziesz miał fantastyczne życie. No niestety, no. Co mogę powiedzieć? Jeszcze mi zaltabowało. Zajebiście. Kurwa, najlepszy czołgista. Dlaczego spotkałem czołgisty, który w World of Tanks napierdalał dziennie 15 godzin? Wypierdalaj, Dawid, kurwa! O kurwa, trzy pady. Gonię go, gonię go. O, zauważyłem. Skrawkiem oka. To nie wallhack, spokojnie. Tutaj jest ziomeczek. O, dokładnie. Cześć. Ty, on zbierał dla mnie rzeczy? Ziomeczku. O, Anonymous. Ale słodziak. Gdzieś tam strzelają. O, u góry. O, tam najgorzej jest. Dobra, lecimy. Się najgorzej bije, bo tam nie można budować. O, zajebiście. Ojojoj. Mama sita. O, tu też ziomeczek. Wezmę sobie tutaj, wypiję mini. Ja w tym lobby. Dead. Oh my god, shiton. Oj, ziomeczku, ziomeczku. Gdzie ty to? Siu. Znowu ktoś zjechał na dół. Ty, jak się ulatnia. Precel, precel. Precelku. Atak z powietrza, kurwa. Przeprowadzony, profesjonalista. Przeprowadzony przez profesjonalista. Tutaj pyk. Bierzemy to. On wychodzi tyłem. Bierzemy to. Pyk. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Ha! Kurwa, ale zabawne. <laughs> Przecież ja takiej strzałów nigdy nie misuję. Tutaj. Idź na dół, idź na dół. O, ty szmato, ale zostałeś, kurwa, rozjebany. Uff. Szybko załatwiona sprawa. Trzeba to po męsku, kurwa. Mam nadzieję, że to jest mój widz, kurwa. Teamujmy się, kurwa, na niego, please. Ja pierdolę, oni się teamują na mnie. <laughs> Skurwysyny! Tu, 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 tu. Jest zajebiście. Trzymamy, kurwa, fason. Spierdolili mi luncha i jestem, kurwa, w dupie. Aaaa! Kocham tego gościa, co tu wcześniej oddał rzeczy. Ja się nie poddaję, ja się nie poddaję tak łatwo, kurwa. Jak z tego teraz wyjedziesz? Pierdolony zjebie. Szybciej, szybciej buduj. Jeszcze ja dostałem! Dlaczego? Co się dzieje w tej grze? Ah! Idol Dawidek, kurwa, mam nadzieję, że będziesz miał fantastyczne życie. I co? Nagle ucichło. Nagle cisza. Tutaj kolejny ten, który się teamował. Ziomeczek. Fajnie by dostać było headshot sniper, co? Siu, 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 siu. A bo ja maca nie mam, ty.
Co jest, kurwa? O, nie ma maca. Anaki. Spokojnie, bez presji. Zero presji, zero presji. A widzicie, dzisiaj ciężko ten? Ciężko wygrać? Widzicie, to się odpierdala? To jest klątwa po prostu. Ostatnia walka, kurwa. Wielka walka wszechczasów. No i wszystko po to to... Ajaj.